Witam wodniki w czytaniu na rok 2025. Słoneczne, księżycowe, ascendentalne. Zaczynamy. Na koniec będzie przesłanie od duszy na nowy rok. Zaczynamy. Wodnik. Ty w 2025 roku. No tak, to jest przecież, wow, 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 wow. Znowu zaczynamy mocno od dwóch wielkich arkan. <clears throat> Twój czas. No, mamy tutaj naprawdę odrodzenie, siłę, odwagę, odwagę do zmian. Mogą być, jeżeli chodzi o każdą sferę życia, no bo nie wiem, czego to dotyczy, pokazało się 7 kielichów, wybory wszelkiego rodzaju, decyzje, wybory, może być kilka osób, 4, 4, 4. Możesz widzieć powtarzające się ciągi liczb, ale tu jest właśnie odrodzenie, przeznaczeniowe sprawy, osoby z przeznaczenia przychodzące, pozytywna karma, odrodzenie, naprawdę tutaj znowu, no mówię, no to muszę powiedzieć dla każdego znaku, bo robię przedostatni znak i na pewno to nie będą ostatnie wielkie arkana, jakie się pokazały i przy każdym znaku wielkie zmiany, transformacje, zmiany. Może dla kogoś, ktoś ma w swoim otoczeniu kogoś spod znaku lwa, natomiast tu jest no super siła, to jest wewnętrzna również siła, wewnętrzna moc, zintegrowanie pierwiastka żeńskiego, męskiego. No, u wodnika mocno również się zaczęło. Siła. Materia dla wodnika.
Materia. O, mamy i kolejny wielki arkan już znowu widzę. <clears throat> No akurat tu się nie pokazało się jako taki świat materialny, bardziej duchowy, chyba że to jest tak, że właśnie skierowanie się w stronę duchowości, głęboka wiedza, mądrość, jakieś ezoteryczne sprawy będą ważne i może jakiś tam, jeżeli to nie jest podstawowe, będzie dla Ciebie jakiś sposób zarobkowania, to może jakieś dodatkowe. Natomiast no tu jest karta znaku powietrznego, więc jak najbardziej może ktoś jest ważny, będzie ze znaku wodnego, ktoś dobry, ktoś pomocny, doradca. Może to Ty jesteś właśnie tym doradcą. No bo tu jest naprawdę kierowanie się intuicją. Wielka wiedza, wielka mądrość wewnętrzna, światło wewnętrzne. Także tu się tak chciało pokazać. Następnie wiedza i komunikacja. Tu mogą być jakieś chwilowe, może ktoś coś zakończył jakieś kontakty lub na nowe się jakieś skierował. Natomiast tutaj przyświeca temu słońce kolejny wielki arkan. Mówię, znowu mocne, mocne będą zmiany. Planowanie, może ktoś planuje odnośnie jakiejś komunikacji, planowanie podróży, komunikacja to też przemieszczanie się. Ale tu jest jakieś, mogą być jakieś lekkie wahania nastrojów, może jakaś nawet rezygnacja, niezadowolenie. Natomiast koniec końców tu jest słońce, więc bardzo pozytywna karta. Także co by się nie działo, na pewno wszystko się w dobrą stronę obróci, ponieważ mówię, tu jest karta słońca, więc super. No i teraz mamy dom i rodzina.
Dom i rodzina. Znowu kolejny wielki arkan. No tu jak, tu się pokazał trygon ognia i ziemi. Może to chodzi o dzieci, natomiast tu jest również sukces, znowu wielki arkan, więc zwycięstwo, jakieś wyjazdy służbowe, jakieś wyjazdy rodzinne, za granicę, gdzieś w dalszą drogę. Szybko działanie, akcja, energia, również jeżeli chodzi o wszelkiego rodzaju doszkalanie się, kursy, studia, wszystko jedno co, to jak najbardziej tutaj też. Co by się nie działo odnośnie rodziny, to jest droga bez przeszkód, mknięcie. Także o co by nie chodziło, Rydwan, karta raka również, więc trzy energie tak naprawdę się pokazały, oprócz powietrznej. <laughs> No ale powietrzną mamy. No mówię, może ktoś z rodziny jest ze znaku ziemskiego lub ognistego lub wodnego. Natomiast tu idzie wszystko do przodu. Jeżeli chodzi o sprawy rodzinne, jak najbardziej. Może się dziać dużo. Dobrze, to teraz sobie patrzymy. Radość, kreatywne wyrażanie siebie. Dom lwa. <laughs> Znowu wielki arkan. No tu ta karta też często wychodzi. Mogą tu być jakieś stresujące sytuacje. Znowu energia ziemska. Może ważna jest dla Ciebie jakaś taka osoba ze znaku ziemskiego. Jeżeli nie, to jest zadowolenie. I znowu krzyki. To znowu stabilność finansowa, jak najbardziej. Może ktoś dużo, dużo pracował, nadgodziny, nadmiar pracy, nadmiar obowiązków. Natomiast tutaj to jest, jeżeli tak dla kogoś jest, to to jest szczęście, powodzenie, koło fortuny, super karta. Idzie do przodu naprawdę wszystko, tak jak tu się Rydwan pokazał, teraz mamy koło fortuny. Pod każdym względem szczęśliwe zmiany.
Może teraz jest za dużo obowiązków, będzie mniej, ale to też może dla kogoś było, że trzeba było gdzieś tam się spiąć i zawalczyć o tą swoją stabilizację, o biznes, wszystko jedno co, natomiast tu jest ktoś, kto naprawdę stabilnie stoi na ziemi. Oczywiście no to jest energia ziemska, ale nie musi być, może nie masz w swoim otoczeniu takiej osoby, więc to po prostu jest <clears throat> jako zadowolenie i rzeczywiście zadowolenie ze zdobytych zasobów, z pracy, z finansów. Mówię, ktoś może był zestresowany przez to, że ma na ten nadmiar obowiązków, natomiast tu jest szczęście i naprawdę zmiany pozytywne, pozytywna karma, progres, pójście do przodu. Praca i zdrowie. No tu jakieś ograniczenia widzę, jakieś blokady. Jeżeli chodzi, może chodzić dla kogoś w pracy, dla kogoś, jeżeli chodzi o zdrowie, może być, nie widzę to jako złych kart, natomiast ktoś może mieć jakieś ograniczenia. Dla jednych, dla kogoś może mieć lęk zacząć, przypuśćmy, nową pracę, jeżeli ktoś ma tak. Bo tu są lęki i obawy. Coś jest przed czymś obawy są. No to tak wygląda, ponieważ tu jest as, nowy początek. Tak jakby ktoś się obawiał zacząć nowego początku. Natomiast tutaj naprawdę może być dużo komunikacji, albo ktoś właśnie ma tą blokadę, bo za dużo się dzieje, bo być może za dużo jest komunikacji, za dużo ruchu, za szybko wszystko idzie. Natomiast tu widzę, jest jakiś nowy początek, ale również obawy z tym związane. <clears throat> Małżeństwo i związki. No już pokazała się karta znaku powietrznego, więc jak najbardziej do wodnika.
<laughs> Kolejny raz jest. Wow, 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 wow. No tu jest para nawet z tego samego trygonu. Tu rzeczywiście może być jakieś małżeństwo. I tak, dla jednych jest tak, że kończy się jakiś etap, może zakończyło się takie małżeństwo, taka relacja, otwiera się nowy etap. Natomiast jeżeli ktoś nie ma zamiaru się rozstawać, czy nie ma żadnych problemów, bo to nie widać jaki problem, tylko że świat jest po prostu zakończeniem. Zakończenie <clears throat> jakiegoś etapu i pójście na nowy. Być może jakiś tam etap, przypuśćmy, nie wiem, zakończył się, jesteście razem już jakiś czas, teraz czas na małżeństwo, na dzieci i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli nie o to chodzi, to na pewno szczęście pod każdym względem. To jest celebracja, to jest kompletność. Być może, no bo tu jest para idealnie pasująca do siebie, więc może się wzajemnie uzupełniacie. Natomiast mówię, przy kolejnym domu jest świat, kolejny wielki arkan. Wszechświat czuwa nad tym związkiem, nad tą relacją. Jeżeli ktoś jest sam, może być tak, że właśnie zakończył jakiś etap i teraz na nowo. Nowy jest początek. O, nawet tutaj jest nowy początek. 21 koniec i 0, nowy początek. Zaczynanie od nowa. Więc albo tak, albo tak. Natomiast tu widzę, że jak najbardziej pozytywnie. I może przychodzi właśnie taka osoba do Twojego życia. Transformacja i przemiany. Czego to będzie dotyczyło u wodnika? Kolejny wielki arkan. No mówię, to jest po prostu szok. Ten rok będzie mega ważny. Och, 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 och. <coughs> Tu jakieś braki się pokazały. Więc transformacja będzie związana albo jeżeli chodzi o jakieś finansowe sprawy, albo braki emocjonalne, ponieważ tu jest konflikt jakiś. Oczywiście przy tym stoi cesarzowa. No piękna po prostu karta, wspaniała obfitość, kreacja, pomysły, nowe idee, manifestowanie.
Może być tak, że oczywiście ona przewyższa te karty, ponieważ to jest wielki arkan, natomiast tu jest właśnie jako przemiany. I to właśnie ja widzę tak, że te przemiany dotyczą tego braku, żeby to przekuć właśnie na tą obfitość. Jeżeli ktoś ma jakiekolwiek braki, jeżeli ktoś na przykład nie ma relacji, to właśnie dlatego, że to wynika z jakichś blokad wewnętrznych. No, pokazały się te blokady, więc i dotyczący tego jakiś konflikt. Natomiast cesarzowa to jest obfitość, to jest płodność. I tu będzie transformacja tego dotyczyła, żeby wyjść z tych braków, jeżeli oczywiście ktoś takie ma. No a tu widać, że są, no bo ponieważ ktoś tu się martwi może właśnie o swoją egzystencję. Natomiast tu stoi przy tym cesarzowa, także no piękna karta, piękna. <clears throat> Podróż, horyzonty myślowe. <laughs> Cesarzowa się pokazała, teraz cesarz. <laughs> Znowu para. No i tu też znowu chodzi o świętowanie, o celebrację. Ktoś na wysokim stanowisku może być. Jeżeli nie, to głowa rodziny, ojciec, dziadek, mąż, partner, karta barana, jeżeli dla kogoś, ktoś, kto osiągnął majątek jakiś, czy jakieś mienie i chroni teraz je. Może to jest, albo ktoś dostanie awans, podwyżkę i będzie powód do świętowania. Wszystko, co związane z domem. Jeżeli na przykład dla kogoś może być tak, że ktoś, chociaż tu się nie pokazało tak stricte, natomiast pokazał się ten rydwan, a to są również właśnie wyjazdy, może podróże jakieś z rodziną, do rodziny, podróże gdzieś dalej, gdzieś w jakieś zagraniczne miejsca. No to mamy teraz kariera i zawodowy cel. <laughs> Wielki arkan, oczywiście.
No, tu są jakieś nowe początki i tu jest no gwiazda przy tym. No spełnienie zawodowe, no to jest na pewno ten cel, spełnienie zawodowe. Czy ktoś jest sam, czy ktoś jest w relacji, tu chodzi o spełnienie zawodowe, materialne, finansowe. Tu jest ktoś, kto jest zadowolony, może nawet luksus. Może ktoś ma taki cel, żeby właśnie w luksusie, może kogoś coś zainspirowało, jakieś nowe idee, czy zainspiruje, ponieważ tu jest as mieczy, to są myśli, to są nowe początki, nowe idee i tu przyświeca temu inspiracje, obfitość. Praca w internecie również, może dla kogoś to jest ważne, że praca w internecie będzie ważna, albo będzie pomocna, albo będzie jakimś dodatkowym zajęciem, gdzie przyniesie to spełnienie. Natomiast no tu, no jeżeli chodzi o te karty, to te wielkie arkana są no wszystkie co najlepsze, można powiedzieć, przynajmniej na razie. Współpraca z grupą, relacje. No ale wodnik to się nie ma co dziwić, no era wodnika. Wodnik rządzi. Współpraca z grupą. No na pewno tu jest, pokazało się energia ognia, energia ziemi, więc być może tu jest również grupa, no można tak powiedzieć, świętowanie pokazało się, a więc tu są jakieś projekty finansowe, motywacja. Nie ma tu złych kart, więc nie widzę tego, jako to by było coś negatywnego. Może kilkoro ludzi współpracuje razem. Może ktoś ma relację z osobą ze znaku, no wodnik jest powietrzem, tu jest ogień, jest ziemia, ale tu jest naprawdę motywacja, kreacja, kreatywność, chęć do działania, mobilizacja, determinacja, czyli jakieś takie, o wszystko, co by nie chodziło, to czy to chodzi o sprawy, no dom się pokazał, ale tu relacje wszelkiego rodzaju, to są kontakty, wiadomo, towarzyskie, to są między znajomymi, między przyjaciółmi, rodzinne i tak dalej, więc tutaj jest chęć kreacji, chęć motywacji, chęć działania, determinacji. Kto ma jaką sytuację, to wie, czego to będzie dotyczyło.
Karma, tajemnice, ukryci wrogowie. Jedną kartę. Karma, tajemnice, ukryci wrogowie. Tu jest karmą jakiś zastój jest. Dla kogoś jest jakiś zastój, pauza, ale również zmienienie perspektywy. Czego by to nie dotyczyło. Tu jest ktoś, kto się martwi. Albo czymś z przeszłości, albo czymś, co się wydarzyło w dzieciństwie. Mogło być tak, że ktoś utknął w tym, nie wie, co z tym zrobić, siedzi w negatywności, ma bezsenne noce, nie wie jak zmierzyć się z danym tematem, jak zmienić ten punkt, tą swoją perspektywę, jak zmienić właśnie pewne rzeczy. Tu jest ktoś w zawieszeniu. Chociaż bardzo mi się podoba nazwa w tej talii, to jest przebudzenie. I to nie jest typowy wisielec właśnie. Zresztą w tej talii wiele kart jest inaczej nazwanych, jeżeli chodzi o arkana wielkie. Bo tu jest właśnie wspomnienia, dzieciństwo, nostalgia i tu się ktoś właśnie przejmuje tym. No spać nie może, martwi się. Chyba że to chodzi o dzieci. Coś jest, mamy tu ukryci wrogowie, no to nie wiem, no chyba że dziecko jest twoim ukrytym wrogiem. Natomiast przebudzenie karta to jest właśnie wyjścia z tego impasu, zmienienia perspektywy. Spójrz inaczej być może na dane rzeczy. Może, bo tu jest ktoś, kto się zamartwia, kto siedzi tylko w myślach. No wodnik to jest znakiem powietrznym, więc myśli jak najbardziej, analizuje i tak dalej. Natomiast może wystarczy w jakiś inny sposób spojrzeć na pewne sprawy, na pewne sytuacje, wydarzenia. No mówię, mi się tutaj, chyba że jest coś ukrytego, bo mamy tutaj tajemnicę, więc coś ukrytego jest. Może o czymś wiesz, a nie możesz się z tym podzielić. Może coś się zdarzyło takiego w dzieciństwie, że jest tajemnicą, jeżeli to nie chodzi o ciebie, to może kogoś z rodziny. I tutaj właśnie to może być tajemnicą, coś z przeszłości albo z dzieciństwa. Natomiast właśnie karma jest, żeby wyjść z tego, żeby wyjść już z tego impasu.
Dobrze, i teraz mamy dla wodnika przesłanie od duszy na rok 2025. Dla wodnika przesłanie na rok 2025. Zobaczcie to, co powiedziałam, że ktoś się martwi, może nie może o czymś powiedzieć. Listy, słowa duszy. <clears throat> Czasami będzie ci lżej, jeśli coś napiszesz. I to może właśnie tyczyć się tego, że może coś chce z duszy twojej wyjść, nie umiesz tego powiedzieć, może napisać jest coś lepiej na papierze, przelać to po prostu te myśli. Listy, słowa duszy. I wtedy będzie lżej tej duszy, jeżeli coś wyrzucisz z siebie, przelejesz na papier. Wiem, że wielu osobom pomaga właśnie takie coś, jak coś ich tam męczy i przelewają to na papier. Znowu idealnie pasuje do tego czytania. Kolejny raz nowa karta się pokazała, więc już chyba tak zostanie, że każdy znak będzie miał inną i bardzo dobrze. Jest dosyć tych kart, także... O, a tu wdzięczność jeszcze. No ale po jednej karcie sobie bierzemy. <clears throat> Także piękne czytanie. <clears throat> Wiele wielkich arkan znowu, także mówię kolejny raz. Nie wierzę w to, że nie będzie się nic działo, będzie się działo na pewno dużo. Tu widzę, że dużo z duchowością też jest związane, odrodzenie, więc na pewno dla kogoś idzie w tą stronę. Także zdrawiam wszystkie wodniki. Wszystkiego dobrego. Do usłyszenia.